Po co teraz to wotum, jeżeli też, no właśnie, nie usłyszeliśmy jakiejś takiej nowej opowieści wielkiej o tym, w którą stronę pójdzie ten rząd. Z tych konkretów, które tam padły, to były te rzeczy, które na spotkanie liderów przynieśli szok liderzy <laughs> partii ugrupowań koalicyjnych. Więc może dwa słowa na ten temat.
Mhm. Czyli wracamy jeszcze do pytania, po co to wotum. Moim zdaniem trochę zagrało to takie coś takiego, co jest w sumie dość ludzkie. Jak się coś dzieje, coś się wali, jest jakiś kryzys, to jest taki odruch, żeby coś zrobić, żeby nie stać, nie patrzeć, jak się rozpada.
Czyli jak po prostu jak nawalisz w związku, to pytasz, kochasz mnie? I <laughs> wiesz, usłyszysz to, już wiesz, że wszystko jest w porządku.
No niektórzy tak mają. <laughs> Tak.
Nie wiem kto.
Napiszcie w komentarzach. Ale no, niektórzy tak mają, że jak właśnie się dzieje, no to trzeba zrobić coś, zrobić cokolwiek, a nie jest to pierwszy raz, kiedy Donald Tusk prosi o wotum zaufania dla swoich rządów. To się zdarzało w poprzednich latach, więc może to taka domyślna rzecz, którą ma po prostu w szufladzie, nie wiem co zrobić, niech będzie wotum zaufania. To jedna rzecz. Druga, no odwrócenie uwagi, że trudno odwrócić uwagę od przegranej w wyborach prezydenckich. No jednak nie, ale
Wszystkiego można próbować, wysłać faceta w kosmos i to wiesz, czasem nawet nie wystarczy to.
nawet nie tak.